Szczęść nam Boże i Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Praktykujemy to cały czas, ćwiczymy, wdrażamy się. Inaczej się tego nie da zrobić, no chyba że ktoś ma dar wlany przez Pana uwielbienia, czy chwalenia, czy dziękczynienia, no to nie ma tematu, ale zakładam, że większość jednak nie ma. Pamiętajmy, że uwielbiamy Pana dla Niego samego. My, uwielbienie jest kultem należnym Bogu samemu i czynionym dla Niego samego. Pamiętajmy, że przez uwielbienie uznajemy, że Bóg jest Bogiem. Chwalmy Boga. Pan mieszka w chwałach swojego ludu. Uczmy się też kultury dziękczynienia w każdej sytuacji. No właśnie, czy rozumiemy, że dziękować trzeba, jak mówi Słowo Boże, w każdej sytuacji? Nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola w Jezusie Chrystusie względem was. Czy właśnie chcemy dziękować za każdą rzecz, nie tylko za dobrą, ale za tę, którą również uważamy za złą. Tylko, no właśnie, trzeba dobrze rozumieć dziękczynienie. Shadiara kialatem, hiara kiala tiara te, sitiaratem, shiara tiala te, hiaratem. Dobrego wieczoru i z Panem Bogiem.